Cześć Terrarianie! Dzisiaj omówimy pięć akcesoriów modowych, jak zarówno pre-hard modowych i na ekspercie i klasiku. pięć. Shield of Cthulhu. Jest to akcesorium ekspertowe, które dropi z Eye of Cthulhu. Dodaje graczowi dwa defensa, ma bardzo silny knockback i zadaje trzydzieści melee damage'a i dodaje bardzo fajną funkcję dashe. Jak wjedziemy w jakiegoś oponenta, to dostaje trzydzieści punktów damage'a, ale czasami jest szansa na przy... O właśnie. Hit krytyczny. cztery. Charm of Myths. Jest to akcesorium już hard modowe, które robi się z dwóch rzeczy. Z Life y, Banda i z Philosopher's Stone'a. Life Band można znaleźć pod ziemią w złotych chestach przed hard modem, a po hard modzie Philosopher's Stone dropi z mimików. To akcesorium jest bardzo fajne, ponieważ leczy cię powoli i na przykład jak wypijemy jakąś potkę, to zmniejsza o dwadzieścia pięć procent cooldown. trzy. Wormscarf. Wormscarf jest akcesorium ekspertowym. Jest bardzo potrzebny i dropi z Eater of Worldsa. Na przykład jak ten przeciwnik zada nam sto, sto obrażeń, to redukuje ten akcesorium je o siedemnaście procent. Ankh Shield. Ankh Shield jest akcesorium hardmodowym i dodaje cztery defensa graczowi. Bardzo imituje knockback, o, zmniejsza knockback o sto procent i na przykład jak stoimy na Hellstone, to nie dostajemy damage'a od ognia. Większość y, debuffów w grze, debuffów, on nam neutralizuje. jeden. Hermesy. Hermesy są bardzo potrzebne. Znajduje się je przed hard modem w złotych skrzynkach pod ziemią. Dodają bardzo fajnego boosta do speeda, do speeda i są potrzebne do skraftowania Terrasparków i tego całego drzewka do Terrasparków. Od Lightning Bootsów, czy tam Spectre Bootsów do aż Terrasparków.